Znajdujemy się na kiermaszu bożonarodzeniowym zorganizowanym przez e, Zespół Szkół i Placówek Oświatowych Województwa Łódzkiego w Łowiczu i są tutaj naprawdę przepiękne rzeczy, e, które wykonali e, słuchacze tejże szkoły. E, Z nami są właśnie dwie takie panie, które em, e, szkolą się. No właśnie, na jakim kursie e, jesteście aktualnie, panie?
E, Uczymy się na rękodzielnika wyrobów włókienniczych. E, Stoisko, które prezentujemy, zostało przygotowane przez nas, naszymi e, rękami. E, Mamy całą masę e, różnych e, prezentów przygotowanych e, tutaj dla zwiedzających. E, Także serdecznie zapraszamy.
No właśnie, co na waszym stoisku można nabyć dzisiaj?
No na przykład ręczne haftowane chusteczki.
Mamy krzyżykiem przygotowane woreczki, na przykład na miody, dżemy czy oleje dla najbliższych.
Czyli takie woreczki mogą pełnić e, rolę torebek prezentowych.
E, Dokładnie tak. E, Poza tym mamy też chusteczki. E, To jest ręczny haft e, przygotowany przez nas e, na kursie. E, Także cała masa na filcu. E, Koleżanka tutaj wykonała gobelin, proszę bardzo. E, To też jest...
To pani praca?
Dokończenia, uczymy się, tak, to jest moja praca.
Jak długo zajmuje wykonanie takiego pięknego gobelinu?
Pierwsza. No czasu to na to chyba nie ma, bo jak jest czas, to się robi. I jeszcze będziemy się uczyć wyszywania koralików takich pięknych. I bardzo jesteśmy zadowolone z tej szkoły.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na ten kurs. Naprawdę można nauczyć się bardzo wiele, e, skorzystać i przekazać tą wiedzę kolejnym pokoleniom.